Przede wszystkim zależy nam na tym, aby uporządkować kwestię zarządzania parkingiem przy Filharmonii Gorzowskiej. Chcemy, aby zarządzaniem tym obiektem zajęła się firma, która jest dedykowana zarządzaniu takimi obiektami. W tej chwili jesteśmy na etapie przygotowywania procedury przetargowej. Myślę, że potrwa to około półtorej miesiąca. Natomiast to, co chciałabym podkreślić, to fakt, że będzie nam w pierwszej kolejności zależało na tym, aby zabezpieczyć interesy melomanów, to znaczy wszystkie osoby, które będą przybywały do Filharmonii Gorzowskiej na koncerty czy na inne wydarzenia przez nas organizowane, oczywiście nie będą musiały płacić za bilety. Będzie też, będziemy też walczyć o to, aby te opłaty na, na parkingu przy Filharmonii Gorzowskiej były niższe niż w strefie parkowania w centrum miasta. Będzie możliwość wykupienia abonamentów, także okoliczni mieszkańcy, którzy będą chcieli korzystać z tego parkingu, też będą to mogli czynić na preferencyjnych warunkach. Natomiast no, doświadczenie pokazało, że jest to obiekt, który jest, którego utrzymanie jest bardzo drogie i nie do końca spełniał swoją rolę. Mieliśmy tutaj sytuację, w której na parkingu znajdowały się wraki samochodów, które ciężko było stąd usunąć. Wobec tego chcemy, aby, aby kwestia zarządzania tym parkingiem została po prostu uporządkowana.